Cześć, siemano, z tej strony ja, ZlotyKiel, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj top 3 TXT na watermc.eu, które startuje już w ten piątek o godzinie 19. Zapraszam Was bardzo serdecznie na start serwera. Będę grał również w Gildii Moon, w której jestem założycielem. I zapraszam Was na rekrutację. Link do Discorda macie w opisie. A ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. 'Cause I watch TV, I see how life is, and it's not easy. But still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, yeah. My nigga, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Drama.
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. 'Cause I watch TV, I see how life is, and it's not easy, but still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, yeah. My nigga, I'm good, I'm good, yeah.
Coming up to me like you still making music, man. Ask them kind of questions, shouldn't even shake it.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba oraz dzwonka i nie zapomnijcie napisać komentarza. A ja zapraszam Was jeszcze raz na rekrutację do Gildii Moon. Link do Discorda macie w opisie. Serdecznie Was zapraszam. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Nara, a był ze mną Paka.